Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo nie będę reklamował swojego filmu. Będę reklamował film mojego subskrybenta. Nazywa się Vincent Prezentacje. Na kanale Vincent Prezentacje jest ostatni jego film Wojna hybrydowa przeciwko Polsce i Polakom, inżynieria społeczna, przegląd mediów, gdzie robi dokładnie, nie dokładnie, ale podobnie wykonuje to, co ja, czyli podaje z głównego nic, żadnych blogów, tylko główne media. Zebrał do kupy bardzo dużo różnych artykułów, różnych książek, artykułów w telewizji wystąpień i tak dalej, i tak dalej. Zebrał to w kupę i pokazuje wyłaniający się obraz, który on pokazuje, daje wyraziście to, co ja mówię od dłuższego czasu i chyba wszyscy już zauważyli, divide et impera, czyli dziel i rządź. Dziel i rządź. Divide et impera. Ja nie jestem katolikiem, ja jestem antykatolikiem, mimo tego bardzo, bardzo polecam ten film mojego subskrybenta Vincent Prezentacje. Zakończę ten mój filmik, pseudofilmik dzisiaj tak. Bardzo lubię Bartosiaka i uważam, że geopolityka jest warta studiowania, ponieważ geopolityka oznajmia, że tutaj jest kraj taki jak Polska, jest w takim położeniu geograficznym, że ma tutaj góry, tutaj ma morze, tutaj ma dostęp do morza, a po obu stronach ma takich sąsiadów, z jednej strony Rosja, z drugiej Niemcy i wszystko jasne, i sytuacja się wyklarowała. I geopolityka ma sens. Więc jedyny mój krytycyzm Bartosiaka i geopolityki jest taki, że ci eksperci od geopolityki nie widzą tą pierwszą warstwę otwartą, która nie jest ukryta, że tu jest Rosja, tu są Niemcy i ten kraj ma takie interesy, a ten kraj ma takie interesy, ale oni nie wchodzą w ogóle, ignorują pozarządowych aktorów, nie geopolitycznych aktorów, aktorów globalnych na tą całą planetę aktorów, aktorów mówię nie jako człowieka, aktora czy aktorkę, tylko organizacje, takie fronty, co na przykład Soros reprezentuje. To nie jest jeden człowiek, to jest cała organizacja, która między innymi działa też w Polsce. Notabene Soros został ogłoszony numer jeden wrogiem Izraela. Soros jest zakazany, żeby jego organizacja działała w Izraelu. Izraelczycy uważają go za wroga ludzkości, zupełnie tak jak ja, więc dla mnie to jest niewyobrażalne, dlaczego w Polsce pozwala się jego organizacjom pracować, takie jak Fundacja Batory i tak dalej. Jeszcze tam parę innych.
Dla mnie to jest niewyobrażalne, żeby w normalnym kraju takie fundacje miały wolną rękę do działania i psucia, i degeneracji, i niszczenia wszystkiego, co dobre, ponieważ Soros to jest wróg ludzkości. On nie jest Żydem, on jest Sabatian Frankowski, że tak powiem. To są specjalna sekta ludzi, którzy, no to są sataniści i oni to nie są Żydzi, oni uważają, że żeby zdało się dobrze w tym świecie, na galaktyce, to trzeba tak zepsuć świat, tak dać dużo zepsucia, zdegenerować świat i dużo grzeszyć, żeby po prostu był wielki reset i to się zresetowało i wtedy będzie dobrze. To są wrogowie ludzkości. I kropka. Więc mój krytycyzm Bartosiaka i geopolityki jako sztuki analizowania świata jest taki, że okej, to jest bardzo dobre na tą pierwszą warstwę, nieukrytą, ale za tą warstwą nieukrytą są Sorosy, są Rothschildowie, na przykład w USA są co roku tam drukowane najbogatsi ludzie w Ameryce. I ta lista jest też śmieszna, ponieważ na tej liście nie ma najbogatszych ludzi w Ameryce, ponieważ <laughs> ci ludzie nie będą się afiszować, że oni mają pieniądze drukowane dla nich i oni mają bez limitu, bez ograniczenia pieniądze, bo oni kontrolują drukarkę. <laughs> Więc to jest trochę głupie dla mnie, <laughs> bo jeżeli masz kontrolę nad drukarką, tak jak Soros to ma, jeżeli przyjąłeś kontrolę nad drukarką i twoje organizacje kontrolują drukowanie pieniędzy, no to jesteś poza, no może i dobrze, jesteś poza tą listą najbogatszych, bo ty już jesteś poza bogactwem, to już nie masz limitów na swoje działanie. Więc geopolityka, owszem, fajnie, tu jest Rosja, tu jest Polska, tu są Niemcy, a tu Czechy, tu Słowacja, tu jest Morze Bałtyckie, więc mamy dostęp do morza, więc to działa tak, bo tu jest Niemcy, Rosja, dostęp do morza, jesteśmy pomiędzy Europą Wschodnią i Zachodnią, wszystkie przeloty, jeżeli chodzi o zaopatrzenie i rurociągi i tak dalej, będą przez nas, przez nasze tereny kontrolowane przepływać, a jeżeli nie kontrolowane, to przy Bałtyku, że możemy je rozwalić. No i tak działa geopolityka. No tak, ale nie mamy tej ukrytej warstwy, tego poziomu ukrytego, gdzie są te pozarządowe organizacje, te NGO, te Non-Governmental Organization, Sorosy, Rothschildowie, Rockefellerowie i są ludzie, których w ogóle nie znam i nie poznam ich nazwisk, którzy władają tym światem zza kotary. I to widać już otwarcie. To jedyne, co mi się podoba w tym, co się wydarzyło parę lat temu, co już wszyscy zapomnieli, Na początku, przyznam się, sam chodziłem w masce i byłem przerażony i chodziłem w masce i trząsłem się, żeby się nie zarazić. A teraz się czuję jak idiota, ponieważ zostałem oszukany jak większość ludzi, bo logicznie poszedłem do tego, że niemożliwe, że takie wielkie kłamstwo powiedzą. Okazało się, że takie wielkie kłamstwo powiedzieli, żeby skontrolować społeczność, żeby zobaczyć, jak wszystkich można skontrolować, zobaczyć, kto się słucha, kto nie, zobaczyć, jak działają policja w takiej sytuacji podbramkowej, na komu można zaufać, a komu nie. I to był wielki eksperyment na całą planetę. I to nie zrobiły kraje, to nie zrobiły Chiny czy chiński rząd, to nie zrobił rząd USA. Nie, to zrobiły właśnie organizacje pozarządowe. Peter Daszak i tak dalej. Oni nie byli kreowani przez rząd amerykański. Oni działali niby dla korporacji, niby dla, przepraszam, biurokracji amerykańskiej, ale to nieprawda. Oni działali poza tą pierwszą warstwą. Oni byli w tej drugiej warstwie, w tej drugiej sekretnym level, nie? W tej warstwie, która jest poza tą geopolityką. Oni po prostu działają poza geopolityką. Oni działają na całą planetę. I ich plan jest na całą planetę. Więc taka jest moja krytyka Bartosiaka, że tak, warto studiować, geopolityka jest bardzo ważna i tak, Bartosiak jest wielki, ale ignorować tą drugą ukrytą warstwę, ten drugi poziom, gdzie ci Sorosi, Rothschildowie i ci ludzie, których nie znamy, którzy robią pandemię globalną i nikt tego nie, teraz wszyscy to ignorują, jakby to było, o, skończyło się, to już nie jest ważne, bo tam jakaś łódka podwodna zatonęła. Nie, to jest bardzo ważne. To było zrobione cały świat. To jest eksperyment, poligon doświadczalny na cały świat. I to też trzeba razem z geopolityką studiować. Są dwa poziomy, geopolityka i ten ukryty. I ten ukryty też trzeba patrzeć. Więc ten kanał, ten film, kanał też, ten film, a mimo że Vincent wydaje mi się jest katolikiem, ja jestem bardzo antykatolicki, nie zgadzam się z facetami w sukienkach, a mimo to uważam, że ten film bardzo, bardzo wam polecam i uważam, że ten film powinniście obejrzeć. Więc film nazywa się Wojna hybrydowa przeciwko Polsce i Polakom, inżynieria społeczna, przegląd mediów. I tu właśnie jest w tytule zawarty cały sekret tego. Po prostu są pokazane media głównego nurtu, tak jak ja to znalazłem metodę, żeby nikt nie mógł krytykować, że to jakieś blogi, konspiracje, skądś wystrywy jakiegoś blogera. Nie, to są główne media, chciałem powiedzieć polskie, to są główne media działające w Polsce, to nie są polskie media, to są właśnie ta druga warstwa, te pozarządowe. Chociaż Onet jest der Onet. No nieważne. <laughs> Nie będę się tu łapał za słówkę.
I on to właśnie podaje, zebrał do kupy, serwuje nam te wszystkie artykuły, te wszystkie media, wysrywy i pokazuje nam właśnie tą drugą warstwę, jak to działa, że to jest wojna hybrydowa przeciwko Polsce i Polakom. A jedyny krytycyzm, co mogę zrobić temu filmowi, to to, że to nie jest tylko przeciwko Polsce i Polakom, ale to jest globalne zjawisko, to jest na cały świat, to się dzieje w USA, to się dzieje w Rosji, to się dzieje na Ukrainie, to się dzieje w Czechach, Słowacji, we Francji, w Niemczech, wszędzie, na całym świecie. To jest właśnie działająca ta piąta kolumna, ta ukryta druga warstwa poza geopolityką. I to nie jest przeciwko Polsce tylko, to jest na cały świat. No i ale warto obejrzeć ten film. Dlaczego? Dlatego, ponieważ to pokazuje, jak to działa w jednym małym, nie tak bardzo ważnym kraju jak Polska, jakie olbrzymie są fundusze na to idą, ile pisarzy, ile mediów, jak to działa, co jest promowane. I być może odpowiadać na pytanie, dlaczego tak się dzieje i dlaczego to jest promowane w Polsce i ekstrapolować to można na dlaczego tak się dzieje, dlaczego to jest promowane na cały świat. Więc zapraszam Was. Ma tylko 11 komentarzy. A film był jeden miesiąc temu, ma 94 wyświetlenia. Bardzo, bardzo bym prosił, żebyście obejrzeli ten film, bo naprawdę jest warty. No i cóż, popierajcie małe kanały na YouTubie, nie popierajcie takich kanałów jak Ator i tak dalej, bo im bardziej debil jest i pokaże jakąś rozdziawioną gębę na tym zdjęciu swoją i da jakiś tytuł, że Rosja używa nuklearnej i ma 200 milionów wyświetleń. Proszę, proszę was, nie marnujcie czasu na coś takiego, co wysrywy, które właśnie YouTube i Google takie wam serwują. Spróbujcie znaleźć takie mniejsze kanały, nawet nie mówię o moim, mówię takie jak Vincent Prezentacje kanał. Spróbujcie znaleźć inne kanały, takie mniejsze, gdzie YouTube jeszcze nie wpadł na to, że trzeba ich cenzurować, bo mówią za dużo prawdy, bo są za mądrzy, takich ludzi nie lubią. Więc znajdźcie takie mniejsze kanały, wdajcie się w polemikę, porozmawiajcie z twórcami. Nie mówcie tylko, że wam się podoba, ale też krytykujcie, mówcie, co jest dobre, a co nie. Mówcie swoje zdanie, niech się zawiąże jakaś tam społeczność. A to też pomoże algorytmowi, w końcu stanie się kanał większy i dostanie pierwsze strajki i zostanie usunięty. <laughs> Więc dopóki to się nie stanie, obejrzyjcie ten film. Jeszcze raz zapraszam. Kanał jest Vincent Prezentacje. Ostatni jego film jest Wojna hybrydowa przeciwko Polsce i Polakom, inżynieria społeczna, przegląd mediów. To miało być 20 sekund reklamy, a zrobiło się jak zawsze, bo wujek Tymo lubi pierdolić. Tyle na tyle. Do zobaczenia.